Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj z nami pan Aleksander Doba, człowiek, którego chyba nie trzeba przedstawiać, ale powiemy, to jest super kolos, to jest człowiek, który pierwszy raz przepłynął Atlantyk o użyciu tylko i wyłącznie własnych mięśni przy pomocy kajaku. E, wielka postać. Witamy pana bardzo serdecznie w Drzewicy.
Dzień dobry, też witam wszystkich serdecznie.
E, jak zdrowie?
Dobrze, nie narzekam, od narzekania są inni.
E, jest pan u nas w związku z otwartymi Mistrzostwami Polski Instruktorów Kajakarstwa, które odbędą się w ten weekend w Drzewicy. E, kilka słów może o tej imprezie.
Więc ja brałem udział w tych mistrzostwach, jak były robione koło Gdańska, w Kolbudach, na rzece Raduni. Ale był kryzys różnych względów i kilka lat było przerwy, chyba z pięć lat. I teraz młoda ekipa tu z okolicy Drzewicy postanowiła reaktywować te mistrzostwa. I teraz są piąte z kolei mistrzostwa organizowane po raz pierwszy w Drzewicy. I wspaniale wygląda tor kajakowy, specjalnie przygotowany do konkurencji kajakowych. I ludzie, którzy tutaj mieszkają w Drzewicy, patrzyli, co my tutaj robimy, nie? A właściwie nie ja. Ja przyjechałem już na gotowe i na tym torze są drzewa zwalone i specjalne przeszkody takie typowe, co kajakarze spotykają na rzece dzikiej. I właśnie instruktorzy powinni sobie dawać radę właśnie z takimi przeszkodami. Muszą dobrze je pokonywać, żeby zabezpieczać grupy, które prowadzą. Tu jest Ernesta Shackletona. To jest takie badacz rejonów polarnych i tu jest takie uniwersalne powiedzenie, ale tylko jedno słowo zmieniam w jego wypowiedzi. Pierwsze, morze zamienimy na woda. I teraz tak, to dwa zdania tylko. Woda to jest żywioł, którego nie zwycięży się nigdy. Można być jedynie niepokonanym. Koniec cytatu. I ja tego y, respektu przed żywiołem wodnym, frajdy z, z pływania i wszystkiego, ale chrońmy to życie i zdrowie.
Ja na te zawody zachęcam.
I tego wam zachęcam nie tylko instruktorów czy przodowników, ale dużo kibiców, bo będzie się działo. I jest tak, hmm, już y, przewidziane jest, że w trakcie zawodów uczestnicy muszą wykonywać eskimoska. Eskimoska to taki manewr, że pełny obrót pod wodą, nie głowa nad wodą, pod wodą. To, to samo to y, dla ludzi, dla kibiców to jest coś fajnego i kajakarz zamiast się kabinować i opuścić kajak, płynie sobie dalej. I na tym to wszystko polega. Wspaniała zabawa, różne techniki i radość obopólna i dla uczestników, i dla widzów. Zachęcam wszystkich do udziału i podziwiania wspaniałych umiejętności kajakarek i kajakarzy. Pozdrawiam wszystkich, Olek Doba.
A co pan sądzi o wakeboardingu?
Może coś innego, nowego nie próbowałem, a lubię różne takie wyzwania, także tutaj zostałem zachęcony, czy chcę spróbować. Na pewno, że chcę.
Bo za chwilę pan Aleksander zakłada na nogi deskę i próbuje swoich sił na naszym wyciągu.
Po raz pierwszy w życiu, nie? Ale no co, wiele rzeczy trzeba zrobić po raz pierwszy, a ja tak pamiętam, takie powiedzenie jest niemieckie, aller Anfang ist schwer, że wszystkie początki są trudne, no i przede mną tu jest kilka osób i będzie obserwować no, tą frajdę, że ktoś się wywraca. No to ja się będę wywracał, bo przecież niemożliwe, żebym przepłynął to tutaj, czy przejechał, jak to tam nie wiem nazywają, w koło, nie? Ale spróbuję, no co to.
Trzymamy kciuki, życzymy powodzenia i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.